Poznaniacy nie byli faworytami starcia z SPR-em Gosirem Kątami Wrocławskimi. Pomimo tego w pierwszych 10 minutach grali z rywalem jak równy z równym. Później coś w grze gospodarzy się jednak załamało.
Graliśmy ten cały mecz dzisiaj tak falami. Raz nam bardzo dobrze wychodziła obrona i atak pozycyjny, rzucaliśmy, zdobywaliśmy te bramki. Nagle przerwa w początku meczu, tutaj przez 15 minut 9-1 drużyna z Kątów. My tylko jedną bramkę w 15 minut, no i myślę, że to jest też to składa się na ten wynik tutaj.
Ten gorszy moment w drugiej części pierwszej połowy spowodował, że na przerwę to goście schodzili prowadząc 17-12. Po raz kolejny największą bolączką Grunwaldu była słaba skuteczność.
Nie mamy regularności, prostych sytuacji nie rzucamy, no i ja niestety, jeżeli nie rzucamy, nie wiem, czterech karnych, dwa razy przez całe boisko na pustą bramkę, no to niestety wynik nie jest na naszą korzyść.
W drugiej połowie gospodarze wzięli się za odrabianie strat, jednak wciąż w kluczowych momentach brak pewności pod bramką rywali uniemożliwiał zbliżenie się do ekipy z Kątów Wrocławskich.
Druga połowa pokazała, że naprawdę chcieliśmy łapać ten kontakt. Ja uważam, że mieliśmy czyste sytuacje, znowu masa karnych niewykorzystana i czystych sytuacji i ten wynik naprawdę mógł być inny, bo uważam, że fizycznie lepiej prezentowaliśmy się w drugiej połowie, no ale liczy się to, co w siatce.
Gdyby nie słaba skuteczność Grunwaldu, to losy wygranej mogłyby stać pod znakiem zapytania do ostatnich sekund. A tak zespół SPR-u wygrał 28-25.
Czuć niedosyt, bo w końcówce też mogliśmy tutaj już tam na 10 minut przed końcem na jedną bramkę mogliśmy tutaj dojść chłopaków z Kątów i też ten mecz by się ułożył inaczej. Aczkolwiek no niestety trzeba uznać wyższość rywala. Gratulujemy drużynie z Kątów Wrocławskich.
Kolejna porażka w 2023 roku oznacza, że ekipie z Poznania bardzo trudno będzie włączyć się do walki o czołowe miejsca w lidze.
No ja obiecuję ze swojej strony, że będziemy walczyć do końca. Wiem, że to jest tylko pudrowanie wyniku, żebyśmy może skończyli na tym trzecim miejscu w lidze. No ale no, chcę pracować z tym zespołem, w sensie takim, rozwijać tych młodych zawodników, bo oni mogą być przyszłością Grunwaldu na przyszły sezon, tak?
W następnej kolejce drużyna Michała Tórza uda się na wyjazd do Legnicy na pojedynek z Euko UKS-em Dziewiątką. Ten mecz rozpocznie się w najbliższą sobotę o 12:00.